Cześć! Dzisiaj będzie rzecz o definicji w kontekście tych słynnych słów
Próbuje się nam, proszę Państwa, wmówić, że to ludzie, a to jest po prostu ideologia.
oraz teorii definicji, błędzie przesunięcia kategorialnego oraz o zabiegach semantycznych. No więc od razu zaznaczę, o czym chcę powiedzieć i o czym nie mam zamiaru mówić. Chodzi mi tylko o analizę definicji L G B T to ludzie oraz negacji tej definicji L G B T to nie ludzie oraz drugiej definicji L G B T to ideologia. Nie zamierzam natomiast przeprowadzać żadnej analizy retorycznej ani żadnej innej tych słów w kontekście, w którym one padły, od ich politycznej strony, zabiegów, oceny moralnej tych słów. Postaram się jakby od tego wstrzymać. Z-, zatrzymam się tylko na poziomie samej logiki i, i, i języka, poprawności definicji. Okay?
Okej, okej.
No więc, żeby dać jakiś tylko minimalny kontekst tych słów, to zacznijmy od początku, czyli od, czyli od wypowiedzi posła Jacka Żalka, która padła w dyskusji z dziennikarką T V N dwadzieścia cztery ponad dwa lata temu.
Ale co to jest L G T B? Może mi pani powiedzieć, pani redaktor?
No to są wszyscy ludzie, e, homoseksualiści, ludzie trans i tak dalej.
<laughs> Nie, no to nie są ludzie.
A kto, słucham?
Tak jak
Jak to to nie są ludzie?
to nie, to nie są ludzie, to jest ideologia.
Co pan mówi? Nie, proszę pana, to są ludzie.
To jest ideologia.
Także ja bardzo panu podziękuję za naszą dzisiejszą rozmowę, ponieważ jeśli pan mówi, że L G B T to nie są ludzie, to naprawdę nie powinien pan wys-
Ale to, że inaczej interpretujemy, ale oczywiście.
W kontekście tych słów, a chyba jeszcze bardziej ich krytyki tych słów, podczas spotkania ze swoimi wyborcami prezydent Andrzej Duda powiedział takie słowa.
Jak dzisiaj silny jest ten prąd, to pokazuje wczorajsza sytuacja, kiedy z jednej z polskich telewizji wyrzucono posła, który powiedział, że to jest ideologia. Nazwał to po prostu ideologią. Próbuje się nam, proszę Państwa, wmówić, że to ludzie, a to jest po prostu ideologia.
No to tyle z kontekstu. Te słowa wywołały potężną dyskusję o osobach L G B T oraz ich, ich trudnościach w Polsce. Oto kilka z głosów krytycznych na ten temat. Martyna Wojciechowska, dziennikarka. Nie można odczłowieczać ludzi, nawet jeśli mamy inne zdanie. Reagujmy. Koniec cytatu. Maja Ostaszewska, aktorka. Bardzo bym chciała, żeby pan prezydent ani nikt inny nie straszył mojej rodziny osobami L G B T.
Osobami, nie ideologią. Coś takiego jak ideologia L G B T plus nie istnieje. Istnieją ludzie tak różni jak ci heteroseksualni. Koniec cytatu. I Krzysztof Gonciarz, youtuber.
Ideologia L G B T to jest termin, który powstał tylko i wyłącznie jako taki straszek, nie? L G B T po angielsku L G B T oznacza lesbijki, geje, biseksualiści, transseksualiści. To jest społeczność tych ludzi. To nie jest jakby termin ideologia L G B T powstał w Polsce do straszenia ludzi w Polsce przed jakąś inwazją, e, z zachodu.
Koniec cytatu.
Prezydent Andrzej Duda, media publiczne walczą, tak jak pan powiedział, z ideologią L G B T, która, pan cały czas powtarza, w ogóle nie istnieje. Skoro oni z nią walczą, pan, potwier- pan twierdzi, że ona nie istnieje, to może zupełnie inaczej rozumieją L G B T. Czy tego nie można jakoś wytłumaczyć?
No więc musimy postawić pytanie, co to jest L G B T? Co to w ogóle jest za pytanie? To jest pytanie o definicję, ewentualnie o jakąś charakterystykę. Chcemy określić, co to jest X, albo może lepiej z perspektywy pragmatyki logicznej, czyli jak rozumieć słowo X. Cóż, no to co robimy, jak nie rozumiemy jakiegoś słowa? Sięgamy po słownik lub jakieś opracowanie, lub pytamy kogoś, kto rozumie to słowo. No i żeby się dowiedzieć, jak, jak to, jak to określać, tak? No to dobrze, przeglądnijmy internet, oto, nie wiem, dwadzieścia pierwszych wyników z Google'a. No i w większości z nich nie znajdziemy definicji, tylko znajdziemy wyjaśnienia akronimu L G B T. Tak samo jest też na wielu oficjalnych portalach różnych społeczności L G B T. No, tu jest jednak mały szkopuł. Spróbujmy zdefiniować L G B T jako ludzi homo, bi lub, zamieniam tam i na, na lub, na koniunkcję, żeby było lepiej, lub transseksualiści. Przepraszam, że pomijam też inne mniejszości, które też się włącza do tego skrótu przez Q, od queer, intersex, czy A, czy plus. No i z taką definicją mamy kilka problemów. To znaczy, po pierwsze, są ludzie, którzy żyją w związkach homoseksualnych, ale odcinają się od aktywności politycznej czy społecznej ruchu L G B T. Słowem, nie czują, że muszą o cokolwiek walczyć pod takim lub innym symbolem.
Część osób, które mają preferencje homoseksualne, nie utożsamia się z tym ruchem.
Notabene w angielskim długo funkcjonowało takie rozróżnienie na gay i homosexual, gdzie to pierwsze właśnie oznaczało też zaangażowanie się jakoś tam w polityczne. Więc jeżeli tak jest, to definicja jest za szeroka, bo obejmuje rzeczy, których nie powinna obejmować. I na to też wskazał właściwie w tej dyskusji poseł Żalek.
Pani redaktor, pani sugeruje, że jak nie było L G T B, to nie było homoseksualistów?
Drugi problem jest taki, że L G B T, mm, oczywiście są różne klasyfikacje, ale zazwyczaj obejmuje też y, Allies, czyli zwolenników, tych, którzy pomagają, nie? To znaczy y, ludzie, którzy chodzą na marsze, protestują, walczą razem o prawa L G B T, no a sami jednak są heteroseksualni. Więc jeżeli tak jest, no to w takim razie ta definicja jest nie tylko za szeroka, ale jest też za wąska, bo wyklucza też te osoby. Skoro mamy definicję, która jest za szeroka i za wąska, to powiemy, że to jest definicja krzyżująca, czy z błędem krzyżowania, to znaczy ona obejmuje trochę za dużo i obejmuje równocześnie trochę za mało. Nie? To jest jakby jedna taka, powiedzmy, duża trudność takiej definicji. Druga taka duża trudność jest taka, że no spójrzcie, L G B T ma swoją historię, ma swoje komórki w różnych organizacjach, właściwie we wszystkich dużych organizacjach, flagi, społeczności, daty, symbole, wydarzenia, które świętuje, zdjęcia, emblematy, nakładki na zdjęcia, ma swoje postulaty, agendę i tak dalej. W ogóle jest, znalazłem w internetach mnóstwo jakby rzeczywistości, które są związane z, z L G B T. To znaczy to pokazuje, że, że to też nie są jakby, to, to, nie, to jakby nie są jakby konkretni ludzie, tylko to, że to jest coś, co wiąże, nie? Bo macie L G B T history, marketing, music, retirement issues, symbols, największe wydarzenia, periodyki, konferencje i tak dalej, nie? To, czy to jest tylko dla tych ludzi? Nie, czy to jest poświęcone czemuś, jakiejś idei, nie? No więc czy L G B T to są ludzie o pewnych cechach, preferencjach seksualnych i płci, czy ludzie o jakimś pewnym stosunku do tej płci, do orientacji, nie? To znaczy, że w ten sposób obejmujemy też osoby hetero, które też są, yy, które też walczą o prawa osób L G B T. Więc zobaczcie, że w takim razie L G B T to jest raczej pewien ruch, nie? Niekoniecznie jakaś organizacja, aktywizm, bo to też jakby niektóry, niektórzy od razu przeskakują, nie? Ale to jest jakaś, jakaś idea, nie? Jakiś ruch ideowy, nie? Który organizuje się tak czy inaczej, nie? Jak się czyta na przykład dość rozbudowaną anglojęzyczną Wikipedię pod rekordem właśnie L G B T, no to rzeczywiście jest L G B T Community, Culture, ale pod samym hasłem L G B T jest rzeczywiście, że to jest akronim, natomiast wszędzie dalej pojawia się, że to jest movement, to znaczy od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, gdzie powstał ten ruch, nie? Wszędzie dalej, jak się czyta tą stronę, to movement i L G B T, czy, czy L G B T movement stosowane są synonimicznie, to znaczy zamiennie, nie? Natomiast gdy odnosi się do ludzi, to jest L G B T people. I tak samo mówimy w języku polskim, nie? Osoby L G B T, no a czasem mówimy L G B T, nie? Więc rzeczywiście jest to rozróżnienie, nie? Że jakby są osoby i jest, no właśnie, jakaś idea, jakiś ruch ideowy, nie? Który się gdzie jakoś tam może organizować, który jakoś zbiera ludzi, ale widzicie to, nie?
Teraz może pamiętacie, jeżeli mieliście na studiach logikę, to może pamiętacie na jednym z pierwszych wykładów teorię definicji. Jaka to jest taka idealna definicja? To jest taka, która składa się z terminu definiowanego, definiendum, jest jakiś łącznik i potem jest co? Jest rodzaj, najbliższy rodzaj, genus proximum i differentia specifica, czyli różnica gatunkowa. Czyli co to znaczy? Że jak chcę powiedzieć, że na przykład człowiek to zwierzę, rodzaj, rozumne. To, co wyróżnia człowieka od, od wszystkich zwierząt. Nie? Definicja od, od Arystotelesa.
A rational human being.
No i zobaczcie tutaj. Jeżeli na przykład mm, ja bym zdefiniował, nie wiem, psychologię jako wiedzę o funkcjonowaniu psychiki ludzkiej, no to w tej definicji mamy błąd przesunięcia kategorialnego. Bo co? Bo psychologia to nie wiedza. Psychologia to nauka, nie? Znaczy jest podany zły, zły genus. I tak samo, zobaczcie, jeżeli spojrzymy na definicję L G B T, to ludzie. No, no to z powodów, które przedstawiłem wyżej, mamy ten sam problem. To znaczy, to się nie odnosi do takich czy innych ludzi, nie? Tylko że to jest pewna idea, ruch. Jakby jest inny, inna kategoria, powiedzmy, bytu, nie? Do którego się to odnosi. Dobrze. Powiedzenie, negacja tej definicji L G B T to nie ludzie, no to jest po prostu wskazanie na ten błąd. To się broni, nie? Z, z punktu widzenia logiki to jest jakby błąd przesunięcia kategorialnego, tak nie można definiować. Mamy tu błąd w definiowaniu. Przypomnę to, co zastrzegłem na początku. Ja pomijam, staram się, staram się nie myśleć tylko jakby o, o politycznym wykorzystaniu tych słów, o tym, jak ktoś się mógł poczuć, jak to usłyszał. Zresztą to widać też w, w reakcjach na, na, na te słowa. Natomiast jakby z punktu widzenia logiki na razie wszystko jest w porządku. Przejdźmy teraz jakby do drugiego problemu, czyli,
Ideologii L G B T.
czyli L G B T to ideologia.
Nie ma czegoś takiego jak ideologia L G B T.
No właśnie, dobrze. No i teraz jak to ocenić, nie? To znowu musimy zrobić to samo. To znaczy ustalić jakoś, na jaką definicję ideologii się zgadzamy, nie? No więc znowu możemy sprawdzić, jak to słowo jest rozumiane. Zobaczcie trzy definicje takie, które znalazłem, które wydają mi się jakoś neutralne i jakoś też uzasadnione. Zespół ściśle określonych założeń i poglądów politycznych, etycznych i filozoficznych, bezdyskusyjnie przyjmowanych i wcielanych w życie przez określoną grupę ludzi. Druga, alternatywna definicja z Powszechnej Encyklopedii Filozofii pod redakcją profesora Maryniarczyka. System leżący u podłoża doktryny politycznej, której celem jest realizacja jakiejś utopii. I wreszcie trzecia definicja ojca Macieja Zięby, znawcy od nauk społecznych, od, od w ogóle od pojęcia ideologii. Istotą ideologii jest posiadanie koncepcji transcendentnej prawdy, z której wyprowadzamy konkretny kształt porządku społeczno-politycznego. Przekonanie o transcendentnym czy absolutnym charakterze posiadanej prawdy często skłania do narzucania owego porządku przy użyciu przymusu wobec tych, którzy takiego poglądu nie podzielają. Te definicje w miarę, w miarę są ze sobą spójne, to znaczy ta druga odwołuje się do pojęcia utopii, Wydaje mi się, że, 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 że to jest jakby ślepa uliczka, więc zatrzymałbym się przy pierwszej i trzeciej. One są w miarę podobne, to znaczy zobaczcie, że żeby coś było ideologią, musi mieć te trzy elementy, to znaczy jakąś, jakąś, jakąś prawdę przyjmowaną za, za, za absolutną, za niepodważalną. Drugie, coś, co wynika z tej prawdy, czyli jakiś projekt życia społeczno-politycznego. I trzecie, te, i to jest najważniejszy element, i on jest też w obu tych definicjach, to takie wprowadzanie tego w życie przez jakiś taki element narzucania. Nie? Przymusu, tam jest też właśnie o bezdyskusyjności. Dobrze, mamy te trzy elementy. No i teraz, żeby odpowiedzieć na pytanie, czy L G B T jest nie tylko ruchem właśnie, ale jest też ideologią, możemy rozbić to na trzy mniejsze pytania, nie? Czy ma transcendentną prawdę, czy ma projekt życia społeczno-politycznego i czy nie waha się, czy, czy ruch L G B T nie waha się narzucać tej prawdy innym, tym, którzy jej nie podzielają. No to po kolei. Czy ma transcendentną prawdę? No, ma jakieś tam założenia o tym, o, o równości, wolności, o tym, o, o człowieku, o płci, orientacji, nie? Że każdy ma prawo do szczęścia, każdy ma prawo do określenia tego, kim jest, każdy ma prawo do tego, jeżeli mówi, że jest jakiś albo że czuje się jakoś, to nikt tego nie może podważyć, nie? I, i z tym się nie dyskutuje. To znaczy, to jest dalej. Czy jest jakiś życie, projekt życia społeczno-politycznego, który wynika z tej prawdy? No, no, no jest. To znaczy, no właśnie, walka o prawa mniejszości, o to, żeby tak ułożyć społeczeństwo, żeby, żeby osoby L G B T też jakby nie czuły się jakoś wyłączane ze społeczeństwa, nie?
Żeby, żeby.
Żeby się nie czuły gorzej. No i trzeci, i to jest właściwie najważniejszy element, to znaczy, czy jest ten element narzucania, czy, czy bezdyskusyjnego wprowadzania w życie, czy narzucania całemu społeczeństwu tego projektu społeczno-politycznego. Wydaje mi się, że to jest bardzo ważne, bo zobaczcie, że, że, że sama też nazwa ideologia jest też nacechowana negatywnie. Nie? To znaczy, nikt chyba nie chce być nazwany wyznawcą ideologii.
Ta cała ideologia L G B T.
No więc wokół tego się to, wokół tego się to będzie zasadzać. I teraz zobaczcie, od, oznacz, od razu wyznacza nam dobra analiza definicji, od razu nam wyznacza sposoby jakby rzetelnej dyskusji na ten temat. Musimy się teraz podyskutować, czy L G B T jako ruch, nie, czy posiada tę trzecią cechę narzucania. Ja myślę, że to, to zależy. To znaczy, no właśnie, znam takie osoby homoseksualne, którym bardzo daleko do zwolenników ideologii. To znaczy oni po prostu chcą mieć swoje normalne, spokojne życie, bez zaczepek, bez poniżania, może z jakimś tam uregulowaniem właśnie prawnym kredytów, dziedziczenia. Właśnie, czy postulat y, prawnego uregulowania związków homoseksualnych jest narzucaniem, albo czy postulat adopcji przez osoby homoseksualne dzieci jest narzucaniem? No, wydaje mi się, że nie. O ile są to przedmioty racjonalnej dyskusji, normalnego procesu społecznej deliberacji i później podlegają legislacji, to nie.
Aczkolwiek, z drugiej strony, jak są takie kazusy, gdy ktoś jest wyrzucony z pracy lub szkoły za to, że uważa, że homoseksualizm na przykład jest sprzeczny z naturą człowieka, albo że zmiana płci źle wpływa na samego człowieka, jego otoczenie, na jego zdrowie. No i, i jeśli ktoś za to wylatuje z pracy, no to mamy do czynienia z ideologią. Albo jak ten kazus, gdzie studentka w Szkocji wyraziła swój pogląd, że to płeć biologiczna określa płeć człowieka i została za to wyrzucona z uczelni. No, możemy mieć swoje zdanie, możemy o nim dyskutować, prawda? Sam kiedyś miałem taką nieprzyjemną sytuację, gdy podczas dyskusji ze studentami o genetycznym komponencie homoseksualizmu, tak zwany homoseksualny gen, wyraziłem swój sceptycyzm co do tej hipotezy, że został znaleziony i byłem jakby określony homofobem. Co by było, gdyby to było na sali wykładowej podczas zajęć i ktoś by zgłosił, że się poczuł urażony? Nie wiem. Notabene było kilka takich propozycji y, znalezienia genetycznego komponentu, czy tego homoseksualnego genu w nauce, natomiast no, wszystkie te propozycje, o ile mi wiadomo, spektakularnie upadły, to znaczy w tej chwili nie, nie jesteśmy w stanie określić, czy jest jakiś genetyczny komponent, który sprawia, że ludzie są lub nie są homoseksualni. Natomiast w badaniach, na przykład w socjologii, jest kilka takich propozycji, to znaczy jest kilka czynników, które określono, że, że rzeczywiście mają spory wpływ na to, czy ktoś jest, czy nie jest homoseksualny w dorosłym życiu. No i to, to jakby nikt chyba też w samym środowisku L G B T na takie badania i na takie dane się nie obraża. Przecież to nikomu nie odbiera prawa do wiązania się z kim chce. To są po prostu badania, w którym chcemy wyjaśnić przyczyny jakiegoś stanu rzeczy. W każdym razie, jeśli ta transcendentna prawda ruchu L G B T może w jakiś sposób blokować debatę społeczną albo blokować badania naukowe, no to to już wystarcza do kwalifikacji tego jako ideologii. A propos, możecie spojrzeć na badania i trudności, które miał taki socjolog z Teksasu Mark Regnerus, który badał dzieci wychowywane w rodzinach homoseksualnych. Jeżeli nie da się dyskutować o tym normalnie, albo bo to narusza jakąś transcendentną prawdę o człowieku, płci, orientacji, równości czy wolności przyjętą wewnątrz L G B T, to wówczas ja przychylam się do uznania takich działań, takich, takiego zespołu twierdzeń czy takiej działalności jako ideologicznej. No ale sami widzicie, że to jakby zależy od tego, o, o kogo konkretnie chodzi. Może wyjaśnię to na innych grupach. Jakbyście zareagowali na słowa współczesny polski patriotyzm to ideologia albo chrześcijaństwo to ideologia? Oczywiście powiedzielibyście, że to zależy. Są takie grupy lub osoby, które pewnie określają się, nie wiem, chrześcijańskimi, narodowymi czy wolnościowymi, które są zideologizowane, które mają konkretny plan na społeczeństwo i narzucają go innym.
No ale jako pojęcie zbiorcze dla wszystkich chrześcijan, czy nie wiem, wszystkich wolnościowców, no nie mogą być użyte. I najprościej chyba by było dyskutować jakby o konkretnym na przykład postulacie, o, konkre- o konkretnym działaniu takiej lub nie innej grupy deklarującej się jako L G B T. I wtedy będziemy mogli określać, czy to jest, czy to nie jest ideologiczne, czy to spełnia warunki definicyjne, czy nie. Wspomnę jeszcze o takiej jednej kwestii, to znaczy o, o wieloznaczności oraz wykorzystaniu tej wieloznaczności do argumentacji, czyli tak zwanym, tak zwanej ekwiwokacji, która też tutaj jakby występuje, znaczy w dyskusjach wokół tego. Zobrazuję wam to taką analogią. Wyobraźcie sobie grupę rudych ludzi, którzy organizują się w jakąś, jakiś ruch pod szyldem Ginger. Nie? Mają swoje logo, hymn, kluby w różnych miastach, organizacjach, gadżety, nakładki na zdjęcia profilowe, organizują wydarzenia. Nawet istnieje jakiś taki podobny ruch, ale nie chodzi mi o ten ruch. Wymyślam teraz fikcyjny, fikcyjny ruch z fikcyjnymi postulatami, którego nazwa Ginger tłumaczy się jako rudy. Nie? No i ten ruch ma swoje postulaty, na przykład walka z dyskryminacją rudych, z żartami o rudych, o, walczy o wprowadzenie dodatkowych praw przysługującym osobom rudym, tworzy pewną narrację historyczną o osobach rudych. Co więcej, można należeć do tego ruchu, czy być, właśnie być zwolennikiem, nie, bez rudych włosów, nie? Tak jak flagi właśnie, które się wywiesza w oknach, żeby wesprzeć, nie? To znaczy wspieramy po prostu osoby rude walczące o, o, o swoje prawa, nie? Walczymy razem z nimi i w ten sposób też no, przynależymy do tej społeczności. No i teraz wyobraźcie sobie jeszcze dalej, że nie wszystkie osoby rude należą do ruchu Ginger, nie? To znaczy nie każdy, są tacy, którzy się odcinają. I teraz wyobraźcie sobie polityka, który widzi, że jest taka organizacja jak Ginger, taki ruch w różnych organizacjach, który wywiera pewien nacisk na politykę, nie? To znaczy ma bardzo mocne też jakby takie działania tożsamościowo-twórcze, nie? Że, że zbiera, że Ginger to ludzie, nie? Że chodźcie do nas, walczymy z niesprawiedliwością. I teraz rzeczywiście tak jest, jest wychodzi jakiś polityk, brunet, i on y, mówi coś takiego, że Ginger to nie ludzie, y, to ideologia. Zobaczcie, można to rozumieć na dwa sposoby. Ginger, czyli przetłumaczmy sobie rudy, nie? Ktoś mówi, rudy to nie człowiek. I teraz można to zrozumieć jako dyskryminowanie ludzi wedle koloru włosów. I, i drugie zdanie, ktoś mówi w cudzysłowie rudy jako ginger, nie? Odnosi się do nazwy, nie? I mówi rudy to nie człowiek, nie? To ideologia. W sensie ginger to nie człowiek, to ideologia.
I teraz zobaczcie, no, no tutaj akurat sprawę wyjaśnia cudzysłów, nie? To znaczy cudzysłów, który oddziela, powiedzmy, język od, od metajęzyka, czy w tym wypadku oddziela nazwę własną, ginger w cudzysłowie, od deskrypcji, nie? Rudy. No i zobaczcie, i, i tu jest takie nieporozumienie, to znaczy polityk, który mówi takie słowa, może być zrozumiany na dwa, na dwa sposoby. Czy on dehumanizuje rudych ludzi, czy on zwraca uwagę na pewien ruch? No właśnie, jakbyście ocenili taką wypowiedź polityka właśnie w takim kontekście, nie? Że, że on jakby nie należy do tego ruchu, jest po drugiej stronie polityki, ma, ma inną agendę sprzeczną z tamtą, nie? Zabiega o, zabiega o wyborców, chce im jakby, chce im pokazać, że zostali wciągnięci do jakiejś grupy, a, a, a on potrzebuje tych wyborców, nie? Czy takie słowa są dla was obraźliwe, czy nie? W tej analogii. To, co teraz zobaczyliście przed sobą, to jest, to jest normalny argument z analogii. Znacie z, z innych materiałów, czym jest argument z analogii, jaką ma strukturę, jakie są kryteria poprawności argumentów z analogii, możecie sobie go ocenić. Ja wam go jeszcze raz przedstawię. On jest bardzo prosty, to znaczy ubierając go najprościej, będzie miał dwie przesłanki. Po pierwsze, ginger to nazwa określająca ruch ludzi rudych lub ich przyjaciół, ma swoje symbole, historie, lokalne społeczności, wydarzenia, a jego nazwa wskazuje na cechę ludzką i to biologiczną lub poglądy. Ma swoją agendę społeczno-polityczną i ją wprowadza oraz nazwanie ginger ideologią, a nie ludźmi, nie jest obraźliwe. Przesłanka druga, L G B T to nazwa określająca ruch ludzi homo, bi, trans, queer i seksualnych i tak dalej, który ma swoje symbole, historie, lokalne społeczności, wydarzenia. Jego nazwa wskazuje na cechę ludzką lub poglądy ludzi, ma swoją spo- agendę społeczno-polityczną i ją wprowadza. No i wniosek, L- nazwanie L G B T ideologią, a nie ludźmi, nie jest obraźliwe. Jak wam się podoba? Jak, jakbyście ocenili ten argument z analogii? Dobrze, i na koniec już taka klauzula, może jakaś propozycja wyjścia z tego problemu. To znaczy zostawiam dyskusję. Może części z was się wydają czcze, akademickie, albo w ogóle niepotrzebne, bo już się coś się rozlało. Może jakaś propozycja wyjścia z tego. Propozycja językowa jest taka, żebyśmy traktowali L G B T jako przymiotnik. To, tak jak trochę w języku angielskim się to robi, w polskim też. To znaczy, żebyśmy określali, o co takiego L G B T-owskiego nam chodzi. Chodzi o osoby L G B T, jakąś społeczność L G B T, jakiś postulat L G B T, jakieś konkretne działanie jakiejś społeczności L G B T i wtedy określajmy, czy to jest, czy to nie jest ideologiczne. No, w ten sposób możemy uniknąć takich sytuacji, że ktoś może się poczuć zdehumanizowany, jak to powiedziała pani Wojciechowska. To raczej nie buduje szacunku, akceptacji, w naszym i tak już podzielonym społeczeństwie. Jako że temat obfituje w wiele wątków, a ja sam mam, jak widać, apetyt na wiele z nich, to podsumuję to, co chciałem tutaj powiedzieć. Być może unikniemy w ten sposób nieporozumień. Po pierwsze, chciałem pokazać, że definicja L G B T to ludzie jest podwójnie błędna. Raz, że jest i za szeroka, i za wąska, czyli krzyżująca, a dwa, że ma zły genus. To nie ludzie, ale coś, co tych ludzi zbiera. Dlatego również powiedzenie L G B T to nie ludzie nie dehumanizuje nikogo, ale zwraca raczej uwagę na ten błąd przesunięcia kategorialnego w definicji. Po drugie, rozumienie tych czterech liter, chodzi o L G B T, jako ruchu jest uzasadnione, czy nawet jest uprzywilejowane, dlatego że tak właśnie jest ono rozumiane na stronach różnych społeczności L G B T, czy nawet Wikipedii. Gdy odnosimy się do ludzi, mówimy osoby L G B T, czy w języku angielskim L G B T people. Po trzecie, gdy nazywamy jakiś ruch lub zestaw poglądów ideologią, to dobrze jest wyszczególnić, o którą dokładnie grupę lub o jakie konkretne działanie nam chodzi. Pamiętacie tę analogię do chrześcijaństwa czy analogię do patriotyzmu, prawda? Po czwarte, nazwanie konkretnego działania L G B T ideologią nie jest obraźliwe, ba, byłoby nawet uzasadnione, jeśli spełniałoby warunki definicyjne ideologii. Przede wszystkim, gdy narzucałoby swoje rozwiązania reszcie społeczeństwa albo blokowało rozsądną debatę publiczną. Wreszcie po piąte, używanie tego samego słowa w różnych znaczeniach w obrębie tej samej wypowiedzi czy tego samego argumentu to błąd ekwiwokacji. Nie wiem, czy taki był zamiar autorów omawianych tutaj słów, ale jeśli ktoś, niby mówiąc o ruchu L G B T czy L G B T, odnosi się tak naprawdę do osób L G B T, no to popełniałby właśnie ten błąd. Postaram się jeszcze o tym przygotować osobny materiał poświęcony tylko ekwiwokacji. Okej, to tyle. Poznaliście błędy w definiowaniu, nieadekwatność zakresu definicji czy błąd przesunięcia kategorialnego. Poznaliście zabieg ekwiwokacji oraz mój własny argument z analogii. Ciekaw jestem, jak go ocenicie. Zapraszam Was do dyskusji w komentarzach. Do usłyszenia.